Grupa inżynierów, konstruktorów zbudowała urządzenie redukujące. Jest nim elektrofiltr domowy, nazwany ekofiltrem Remotio. Działa podobnie do elektrofiltru przemysłowego z wykorzystaniem praw elektrostatyki. Badania nad urządzeniem rozpoczęto w marcu dwa tysiące szesnastego roku we współpracy z Wydziałem Inżynierii Mechanicznej i Robotyki Akademii Górniczo-Hutniczej. Przeprowadzono trzy etapy badań, jeden laboratoryjny i dwa w warunkach rzeczywistych. Ekofiltr Remotio jest prawdziwym urządzeniem dwudziestego pierwszego wieku. Oprócz części mechanicznych, elektrycznych, posiada elementy elektroniczne i informatyczne. Każda maszyna będzie podłączona do internetu, będzie monitorowana. Dzięki temu będzie informować sama o własnych awariach, o konieczności przeglądu, o efektywności swojej pracy.